Witam Państwa serdecznie już od wczoraj, od piątku, siedemnastego maja w sklepie premium pojawił się Caernarvon A X i możecie go zakupić. Postanowiłem nagrać ten artykuł, gdyż chyba W G troszeczkę zaczęło, że tak powiem, skąpić na nas, gdyż zauważyłem pewną taką anomalię dotyczącą tego pojazdu, mianowicie zestaw oczywiście występuje w standardowych trzech zestawach, które nam oferują, czyli zestaw standardowy, mamy tutaj Caernarvon A X, a miejsce w garażu i tu jest ten malutki haczyk, załoga wyszkolona na sto procent. Ten pojazd zawsze sprzedawany był z załogą, która miała darmowy perek bija i w wszystkich trzech zestawach, zarówno tutaj w informacji rykoszetu, jak i w oryginalnej informacji na stronie występuje zwrot załoga wyszkolona na sto procent. No, uważam, że to jest nieprawdopodobna strata. Mamy tutaj trzy zestawy, zestaw standardowy, ów czołg, miejsce w garażu, załoga wyszkolona na sto procent i ekskluzywny zestaw stylizacyjny. To jest właśnie ten, który tutaj widzicie z unicornem i tą flagą, sto pięćdziesiąt cztery złote jedenaście groszy. Zestaw kompletny, ów czołg, miejsce w garażu, znowu ta załoga wyszkolona w stu procentach, zestaw stylizacyjny sześć tysięcy golda, piętnaście gwiazdek razy pięć, trzydzieści rezerw osobistych, dwieście procent punktów doświadczenia dla załogi przez dwie godziny, dwieście czterdzieści złotych sześćdziesiąt cztery grosze. No i oczywiście zestaw najlepszy, Caernarvon A X, miejsce w garażu i tu w tym momencie takiego drogiego zestawu również nie występuje ta załoga, jest ona zastąpiona załogą wyszkoloną w stu procentach. Ekskluzywny zestaw siedemnaście tysięcy golda, trzydzieści gwiazdek razy pięć, trzydzieści rezerw osobistych, trzysta procent punktów doświadczenia dla załogi przez dwie godziny, jeden stabilizator pionowy, ulepszona wentylacja, mechanizm dosyłający i po dwadzieścia pięć dużych zestawów naprawczy, apteczka i gaśnica za kwotę czterysta jeden złotych i siedem groszy. No, bardzo przykro stwierdzić, że nie sprzedają już Caernarvona z załogą z darmowym perkiem bija. Mamy go do kupienia w trzech zestawach. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa.